Witam was serdecznie, CoOperator z tej strony, w zespołowym Deathmatch z gry Battlefield 3. Co my tu mamy? Dawno nie graliśmy, szklanki się toczą po biurku. O. Dobra, co my tu mamy? Może być. Zobaczymy, co to wyjdzie nam z tego. Wow, zapomniałem. Full HD nie pasuje mi tutaj. <laughs> Próba nie strzelba, ale przy większej akcji będzie się coś działo ciekawego. Człowiek mądry po szkodzie. Będziemy kombinować. Skakuj, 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 skakuj. Idzie. Wow, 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 wow. Tak, zaszedł mnie. <sighs> Welcome to server. Wsadź sobie w dupę. Co my tu mamy? Widać tu coś? Myk. Myk. Nic tu nie zabiję. Dobrze mówię. O, kogoś tam mamy. Dobra, dobra, zostaw to. No zostaw, zostaw. Ua. Granat nie wybuchł w odpowiedniej chwili. Dobra, dawaj mi. To będzie fail, oczywiście. To jest taki chwilowy. Chciałem sprawdzić jakość Full HD. Chcąc, nie chcąc. Jak widać, efekt jest mało przyjemny. Cokolwiek by się nie działo, jest problem związany z klatkami, ilością ich. Goń się na drzwi. Gdzie są koledzy? Wszyscy tam coś robią. Tylko czekać, aż mnie ktoś kropnie. Tu czysto. To jest chwila, moment. Widzę, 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 że ktoś tam już ich maltretuje. Och! Cóż za zgniecony skwis. Skakuj. Bawicie w komando? Hop. Tu cisza. Tu na razie też ok. O, może tutaj ci przyjdę.
Masz tu naboje, bierz!
Bierz. Myk. Myk.
Hop. Abstrahuję. Spadać. Ktoś tam się zainteresował zbytnio moją osobą. Weź, przejdź tu. Niestety, na laptopie granie w Battlefielda i nagrywanie Full HD nie ma sensu. O, snajper. Wow. Taki z ciebie cwany kolo. Przejdź. No to się będziemy bawić tak. Kogo tam masz? Jest tu kolega. Zrobisz papa? No nic, trzeba się będzie schować. Panie. Jesteś tam, wiem o tym. No. Pokaż nogę, a odstrzelę ci ją całą. Kogo tam mamy? Jeszcze? Wygrywamy, ale z tego co widzę, no widzicie HD. Dokładnie Full HD. Niby lepiej się gra, ale co? Coś za coś. Kogo tam masz? Powtarzalne, ale... Tam są. Wow! Lepiej są zorganizowani. Ale i tak nie jestem ostatni. Cóż to za pociecha? <laughs> Ach, żenujące, ale... Co ja na to poradzę? Gdzie to jest kolega? Jeden z drugim. Chodź, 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 Ryjku. Ryjek. Ho, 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 ho. Na drzewo. O.
No, gdzie ty jesteś? Kolego? Leży w jakimś gównie, bo muchy latają. Won mi muchy. To nie jest związane z tym. No gdzie jesteście? Ech, się schował. Przeładuj ładnie. Mendo. Wychylże się. Kaczki ci popuszczać? No chodź. Tam jest. No ja sobie czekam. Nie będę wam się wychylał za bardzo. Trzech, pasowałoby nie padnąć. Gdzie się schowałeś? I dobra. Dobra, takie były moje relacje z Full HD na moim laptopie. Nie są idealne. Jeśli chcecie, oglądajcie. Przechodzę w tryb HD. Nie ma mowy, żeby grało się inaczej. Trzymajcie się, cześć, pa pa.